Toussaint nawiedza koszmar. Poluje na nas pod osłoną nocy. I tylko Wiedźmin może wybudzić nas z tego koszmaru.
Kochani, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem S T four N U S i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Pograjmy w Wiedźmin trzy Krew i Wino. Moi drodzy, w poprzednim odcinku wygraliśmy turniej pięściarski. Tak jest, moi drodzy. Geralt został mistrzem Toussaint, a teraz zajmiemy się kolejnym zadaniem. Tak więc lećmy, sprawdźmy, zobaczmy, co z czym się je. Moi drodzy, jeżeli tylko wam się spodoba, oczywiście łapka w górę. Piszcie w komentarzach, co sądzicie, komentarze są wasze. A jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to zachęcam do subskrypcji. Dla was to tylko jedno małe kliknięcie. Nami bardzo pomoże w rozwoju kanału, tak więc zachęcam i dziękuję. A teraz, moi drodzy, zapraszam do świata Wiedźmina. Moi drodzy, no to lecimy. Lecimy dalej i zobaczmy, co nas tutaj czeka. Czy ten turniej e, Gwinta, czy mamy coś jeszcze? To mnie właśnie zastanawia, czy gdzieś coś jeszcze znajdziemy. Coś jest. Tu coś jest. Jest jeszcze jakieś zadanie, ale fajnie. Dobra, a gdzieś jeszcze jakieś wykrzykniki? Gdzieś coś? Czy... Nie, nigdzie nie, nie było widać, nie? Może gdzieś jest, ale jeszcze nie wiemy gdzie. Dobra. No to szybko. Szybko na ten wykrzyknik. Gdzie jest ten? Szybka podróż. E, bo mnie to interesuje. Żeby nie biec znowu przez całe miasto.
U mnie, no, ten, tego, asortyment najbogatszy.
Także, moi drodzy, jeszcze mamy jakieś zadanie oprócz tego gwinta i to mi się podoba. Dla wielu ludzi ten gwint jest taki troszeczkę mało atrakcyjny, jeśli chodzi o odcinki. Czy zdania, jeśli chodzi o gwinta, to są zupełnie podzielone, bo jedni go lubią, inni nie. Znowu, czy to tak wszystkim dogodzić się nie da oczywiście.
Malarz?
Białowłosy.
Nazywam się Geralt. Czego potrzebujesz?
Te twoje włosy, ta blizna i ta mina są wspaniałe.
Ho, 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 jaka fascynacja.
Chcesz ode mnie czegoś konkretnego? Czy po prostu podziwiasz moją urodę?
Podziwiam, podziwiam i pragnę. Taki groźny, taki męski, kwintesencja majestatu męskości.
Jeśli to ma być próba umówienia się ze mną na wieczór, to nic z tego nie będzie.
Na wieczór to niemożliwe. Do portretu potrzebne będzie światło dzienne.
Do portretu?
Absolutnie. Twój portret en face, pełnowymiarowy, w tle najpiękniejszy widok w całym Toussaint. Zapozuj mi. Oczywiście za modelowanie otrzymasz stosowną zapłatę. Nie myśl sobie.
No dobra, zapozujemy.
No dobra, byleby to nie zajęło za dużo czasu.
Absolutnie, <laughs> absolutnie. Przejdziemy się tylko kawałeczek na wzgórza za miastem. Tamtejszy pejzaż będzie oprawą dla twojej niecodziennej fizjonomii.
W takim razie ruszajmy.
Muszę tylko zabrać z pracowni moje blejtrany, moje palety. Spotkajmy się około południa przy zachodniej bramie, niedaleko pałacu. Stamtąd wyruszymy.
No dobrze.
Śmierdział i nie miał oczu.
Mhm.
Ładna melodia.
No gdzie jest płotka? O, tu jest.
Jedź, Płotka.
Jedź płotka, nie ma czasu. Jest już i tak wieczór, to dojedziemy na miejsce i na miejscu pomedytujemy właśnie do południa, nie? Swoją drogą jestem ciekaw, co nas spotka, bo nie wiem czemu, ale czuję pismo nosem, że zwyczajne malowanie to to, to nie będzie.
Wujcio mówi, że jak będę niegrzeczny, to mnie odda Wiedźminom.
Tak po prostu czuję w kościach, nie?
Mhm, czyli szybciej, szybciej biec niestety nie można.
Wiele o was mówią, Wiedźminie.
A szkoda. Cholera jasna, a szkoda. No dobra, czyli że tutaj.
Wolniej.
No podejrzewam, że to jest jego koń, który już czeka. O, jest i malarz.
Światło jest teraz nieodpowiednie. Wróć około południa.
Mhm. No dobrze, to medytacja do południa.
Jestem.
Och, w takim razie ruszajmy. Przy odrobinie szczęścia zdążymy akurat na najlepsze światło. Wyjdzie nam doskonałe chiaroscuro.
Mhm, cokolwiek to jest.
Chodźmy. Czego się nie robi dla sztuki?
Lepiej jedźmy konno. Będzie szybciej i odrobinę wygodniej. Mój obraz synogarlica nad łanem Burzanu wisi w książęcym pałacu.
Idziemy połowić ryby w kanałku.
Kuroliszek, którego upolowałem, też wisi. Wypchany. Niewykluczone, że łanem burzanu.
Miałem kiedyś pędzel z piór kuroliszka. Był doskonały do nakładania tempery, ale straciłem go. Kot mi go zwędził.
Po co kotu pędzel?
No, do malowania przecież. Mówiłem, że to był doskonały pędzel i drogi.
Jak to? Kot maluje obrazy?
Obrazy? Marne chałtury. Potrafi tylko kopiować bardziej utalentowanych od siebie.
Zaraz. Kot?
Henri de Toulouse Van Cott. Nic dziwnego, że o nim nie słyszałeś. To podrzędny pacykarz i bezczelny. Dalej pójdziemy pieszo.
<clears throat> Daleko jeszcze? Panie, bo ja umówiony jestem. O proszę.
Wielmożni państwo, przepraszam, że się ośmielę. Czy nie widzieliście tu w pobliżu zestawu farb i pędzli malarskich?
Eugenio? Zdaje się, że ten człowiek czegoś od nas chce.
E, farby, wielmożni, farby i pędzle. Miałem tu przygotowane.
Z całą pewnością nie widzieliśmy tu żadnych narzędzi rzemieślniczych, mój dobry człowieku.
Jakiś problem?
Wielki. Nie mogę przecież malować bez farb. Jestem skończony, skończony. Chyba że ty byś je znalazł?
Nie masz ze sobą żadnych innych farb? Nic, czego mógłbyś użyć w zamian?
No wiesz co? Mam robić szkice węglem jak zwierzę?
No dobra, poszukajmy.
Ech, zaraza. Mówisz, że zostawiłeś się w tym miejscu?
Tak, dokładnie właśnie tutaj. Miałem tu wszystko pięknie przygotowane.
Hmm. Mogły się stoczyć ze wzgórza. No dobra, poszukam.
Uważam, że to życie naśladuje sztukę, a nie odwrotnie.
Plama z farby. Śmierdzi terpentyną jak sto nieszczęść.
Odkąd obejrzał to nowe przedstawienie, <laughs> ciągle próbuje się bratać z...
No dobra, i teraz po zapachu. O.
Niewyraźne ślady stóp.
Wszędzie szuka jakiegoś złotego rogu.
Ślady stóp. Wyraźne, ale bardzo małe.
Czyżby jakieś dziecko mu to zabrało? Tutaj. Może jakieś bożątko? Cholera wie, nie? Wcale by nas to nie zdziwiło.
A, jest i kolejna plama. To chyba dobry trop.
Ale skoro są ślady stóp, to ewidentnie same się nie sturlały. Oho.
Tutaj też kapnęła farba.
Do jaskini prowadzi.
Niewyraźne ślady stóp.
Dobra, zapalmy sobie pochodnie.
Tutaj też kapnęła farba.
Tam w środku coś jest. Nie wiem tylko co, ale coś jest.
A, jest i kolejna plama. To chyba dobry trop. Nekery? To chyba one.
No i proszę, chyba nam się... Rozgrzał nam się miecz.
Hmm.
Ale jaja.
Malunki naskalne. To mi wygląda na sylwetkę Nekkera. A to duże. Jakby troll? To chyba Nekkery przedstawiły swoje zwycięstwo nad trollami. Sztuka propagandowa? Ha, ciekawe.
No, no, żeby nekery malowały. To ci dopiero ciekawostka, nie?
Pusty pojemnik po farbie. To się do niczego nie przyda.
Tutaj farbą jest wszystko, widzę, pomazane. O, tu są jeszcze wiaderka. Akcesoria malarza, dobra.
Te przynajmniej wyglądają na nienaruszone. Mogę je zanieść malarzowi.
No i to by było na tyle, moi drodzy. Ale to się dopiero trafiło. Nekery malarze, no. Kto by pomyślał? Ej, co jest? Krzaki tak gęste, że nie mogliśmy przejść.
Mam twoje rzeczy.
Świetnie! Gdzie były? A, e, tylko tyle znalazłeś? Było tego więcej.
Trzeba było lepiej pilnować swoich rzeczy. Dobrały się do nich nekkery. Po śladach farby trafiłem do ich jaskini. Użyły twoich przyborów do namalowania fresku na skale. To była, zdaje się, scena batalistyczna.
Żartujesz? Przecież to niemożliwe. Nachlapały na ścianę i tyle. No nic, ważne, że ocalały podstawowe kolory. Ruszajmy. Czekając na ciebie, wypatrzyłem lepsze wzgórze.
No to gdzie idziemy? Ale konno, czy... Chyba konno.
Całe szczęście, że pogodę mamy dobrą. Światło jest idealne, absolutnie.
Długo potrwa malowanie twojego dzieła?
Najwyżej sześć godzin. Na dłużej i tak słońce nie pozwoli. Ale ten czas szybko nam minie. Utniemy sobie pogawędkę.
W takim razie użyję eliksiru. W letargu czas faktycznie szybko mi upłynie. I to bez konieczności pogawędki.
Nie, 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 nie. Potrzebna jest odpowiednia poza, mina, żywe, przenikliwe spojrzenie. Letarg jest wykluczony.
Mógłbyś wtedy nazwać swój obraz Wiedźmin leżący bez zmysłów wśród łanów burzanu.
Żartujesz, <laughs> dowcipny Wiedźmin.
No, można i tak, nie? Zależy, co kto woli. Ale zdecydowanie Geralt nie jest fanem pogawędek z malarzami. W sumie wcale mu się nie dziwię.
Uuu. To tutaj?
Tak, doskonały widok. Najlepszy. To będzie doprawdy idealne tło dla naszego dzieła.
Faktycznie. Ładnie.
Ciekawe, czemu nikt tu nigdy nie przychodzi. No nic, zastanów się, w jakiej pozie chcesz być uwieczniony.
Będzie tu jakiś potwór.
Mm, pomyślę.
Musi być. I pewnie dlatego tu nikt nigdy nie przychodzi.
No dobrze, wszystko gotowe. Możemy rozpoczynać. Czy wiesz już, jak będziesz pozować?
Na koniu, w pozie heroicznej, należąco. No to może w pozie heroicznej.
Może po prostu będę stał. Z mieczem.
Wspaniale! Tak! Poza heroiczna oczywiście. Bohater teraz jest waleczny, z mieczem wysoko wzniesionym. Szarżuję na... Szarżuj proszę na tamtą wierzbę. Zamieni się później na gryfa. Mogę zaczynać. No, chyba że życzysz sobie jeszcze zmienić pozę.
Mm, dobra, niech zaczyna, no ileż można.
No dobra, zaczynaj.
A teraz przybierz, proszę, tę minę, no wiesz, tę, którą miałeś, kiedy ci zaproponowałem pozowanie. Tę minę, jak ja to... Aha, wściekłego, trykającego muflona. Dobrze. Tak, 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 tak. Mamy to mamy. A teraz się nie ruszaj.
No i kilka godzin później, no właśnie, słońce już zachodzi.
Długo jeszcze potrwa to malowanie?
Niedługo, całkiem niedługo. I tak tracimy już światło. Nie, nie zmieniaj proszę ułożenia głowy.
Postaram się. Postaram się też pamiętać, żeby nigdy nie wierzyć malarzowi.
Gryf?
Tak, wiem. Domalujesz go później.
Bogowie! Gryf!
Aha, to już teraz wiesz, czemu tu się nikt nie zapuszcza.
Schowaj się.
O mamuniu moja! Aaaa!
Chodź tu, dziadu. O, mam cię. I o to mi chodziło.
Czy już jest bezpiecznie?
Tak. Już nic ci nie grozi. A dla mnie jest jasne, czemu nikt tu nie przychodzi. To terytorium łowne gryfa.
Mamuniu moja, wystraszyłem się na śmierć.
Nie przesadzaj, nie na śmierć. Żyjesz, bo wybrałeś sobie Wiedźmina na modela. A co z twoim obrazem? Cały?
Cały, ale nie, nie mogę ci go teraz pokazać. Nigdy nie ujawniam niedokończonych płócien. Będziesz mógł go obejrzeć jutro o tej samej porze. Zostanie wystawiony na rynku. O, ojej, ależ to ogromna bestia. Uwiecznimy go na obrazie?
Tak, dodajmy go. To ścierwo może nam posłużyć za rekwizyt.
Wyśmienicie. O, ciekawa paleta barw, proporcje i te tekstury. Tak, będzie pasował. Chociaż... Hmm, domaluję go później w moim atelier. Widziałem dobrą ilustrację w encyklopedii Maxima Mundi, a ten jest jakiś taki, ja wiem, strasznie pocięty.
Dobrze, niech będzie. Tyle mi wystarczy. Detale, tło dopracuję sobie potem, w wolnej chwili. Zresztą i tak tracimy już światło. Oto twoja zapłata za pozowanie.
O, ciekawe ile dostanie.
No i dzięki za ratunek. Ocalając mnie, ocaliłeś sztukę.
O, trzysta koron, nie jest źle.
Ocaliłeś też swój wizerunek dla potomności.
No dobra, moi drodzy, no to w takim bądź razie tak, trzeba zebrać fanty z gryfa. Mhm. Jajo gryfa i stalowy miecz buklerskiego gwardzisty. Spójrzmy na ten miecz. Przebicie pancerza plus dwieście, proszę, my tu mamy jaki? Hmm, premia przy trafieniu krytycznym, to jest to. No to nie, plus pięćdziesiąt, to on będzie miał taką samą. Bierzemy dziada, od razu. Nie ma się co nawet zastanawiać. Eee, Nie mamy tych większych takich? To wszystkie takie te mniejsze, no dobra. Szansa na podpalenie. Moc znaków. I co jeszcze damy? Dobra, i o, takie coś. Zaraz zobaczymy, jak się będzie prezentował. A, na zielono. No i okej, jest fajnie. Dzięki, Gryf, za miecz. Dobra, moi drodzy, jedziemy. Jedziemy z powrotem do zamku. No i zobaczymy ten portret na rynku, nie? Dojedziemy do tego rynku i tam pomedytujemy. Bo to chyba tak będzie najlepiej, mi się wydaje.
Pijmy zdrowie pani.
Bo jak panie będą zdrowe, to my nic nie załapiemy.
<laughs> To było dobre, nie? Pijmy zdrowie pań. Jak panie będą zdrowe, to my nic nie załapiemy. To mi się podoba. Noż cholera. Otwierać te drzwi. No dobra, Płotka, zostań tutaj, ja cię potem zawołam. Ja wiem, że ty wyjdziesz stąd jak zawsze.
Ciężko, ciężko.
A może pójdę piechotą, prędzej będzie.
Ależ mnie bolą kolaniska.
No, cały czas na nogach to się nie ma co dziwić, że bolą, nie?
Poszła do Adama w okno, zapukała. Otwórz mi, Adamie, będę ci dawała.
Hmm. Można i tak, nie?
Nie pomoże i mazidło, kiedy jest się takie straszydło.
No dobra, moi drodzy, czyli teraz tak, medytacja. Pomedytujmy do południa. Zobaczmy, czy to już będzie wystarczająco, czy będzie trzeba jednak... Mhm, poczekaj jeden dzień, dobra, czyli jeszcze, jeszcze raz trzeba pomedytować. Zrobimy sobie w ten sposób.
Wiele o was mówią, Wiedźminie.
Obejrzyj obraz wystawiony na rynku. No pokażcie, no.
Witaj.
O, jesteś! Witaj, Wiedźminie! Nie mogłem się doczekać. I co? I co? No proszę powiedz, jak ci się podoba nasz obraz?
Nie tak to sobie wyobrażałem. I całkiem dobrze pamiętam, że pozując, miałem na sobie ubranie. Inne szczegóły też się nie zgadzają.
Ale jak możesz? Przecież namalowałem cię bardzo korzystnie. Obraz przyciągnął wielu widzów i wzbudził naprawdę niemałe zainteresowanie.
Właśnie widzę. Dam ci radę. Na przyszłość uprzedzaj o swoich zamiarach. Następny model może być mniej tolerancyjny.
Ach, taka szkoda, że ci się nie podoba. A może chciałbyś kupić ode mnie ten obraz? Zważywszy na naszą znajomość, niech stracę. Sprzedam ci go po specjalnej cenie.
No, no. Wysoko się cenisz. Nie mam tyle pieniędzy.
Nic nie szkodzi. Wróć, kiedy będziesz miał. Chociaż sam rozumiesz, nie mogę zagwarantować, że cię ktoś nie ubiegnie.
No dobra, odkupmy od niego ten portret, bo
O, jesteś Nie mogłem się doczekać. Założę się, że wróciłeś po obraz.
wcale on fajny nie jest, ale cóż.
Czemu nie? Całkiem ciekawa pamiątka. Chociaż ceny nie nazwałbym przystępną.
Ach, niestety. Mało kto potrafi docenić moją technikę. No, przez co nierzadko zdarza mi się nie dojadać, nie dopijać, nie... Ale nieważne.
Hmm, no niech ci będzie. Przynajmniej będę miał kontrolę nad tym, kto to ogląda.
No i pięknie. Mm, Pięknie. Mamy, mamy, moi drodzy, e, portret. Jest pięknie. A, to tutaj są te grajki. No to, moi drodzy, w tym oto momencie zakończymy ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, że gramy wspólnie i zapraszam was na kolejny, który pojawi się już niebawem. A jeżeli tylko ten wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie. A jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to zachęcam do subskrypcji. Dla was to tylko jedno małe kliknięcie, a mi bardzo pomoże w rozwoju kanału. Tak więc zachęcam i dziękuję. Ponadto zapraszam na wszystkie strony, do których linki są w opisie filmu. I dziękuję wszystkim, którzy zdecydowali się wspierać kanał finansowo. A teraz, moi drodzy, żegnam się z wami, tak więc trzymajcie się ciepło i na razie, hej!